Madera to portugalska wyspa na Oceanie Atlantyckim. Dzięki swojemu łagodnemu, całorocznemu klimatowi znana jest jako wyspa wiecznej wiosny. Las wawrzynowy na Maderze wpisany jest na listę UNESCO. Zachwyca on bujną roślinnością, wilgotnym klimatem i unikalnymi gatunkami występującymi tylko w tym regionie. Spacer wśród jego mglistych ścieżek przypomina podróż do pradawnego, nietkniętego przez czas świata. Skalne baseny naturalne to urokliwe zatoczki, w których ocean wypełnia kamienne formacje, tworząc spokojne i niezwykle malownicze miejsca do pływania. Lewady to wąskie kamienne kanały nawadniające, które prowadzą przez górskie tereny, tworząc malownicze szlaki, idealne do pieszych wędrówek. Madera słynie z widowiskowych szlaków górskich, a jej najwyższy punkt, Pico Ruivo, 1862 metry nad poziomem morza, przyciąga miłośników trekkingu i panoram ponad chmurami.
Wyspa ta jest miejscem narodzin Cristiano Ronaldo, a w jej stolicy, czyli mieście Funchal, znajduje się jego muzeum i pomnik. Małe miasteczka, takie jak Porto Moniz, urzekają spokojem i autentycznym klimatem. Znajdziemy tam tradycyjne domy, lokalne kawiarnie oraz zapierające dech w piersiach widoki na ocean i otaczające je góry. To idealne miejsce, by odpocząć z dala od tłumów i poczuć prawdziwą atmosferę wyspy.